Dobra, Seba, zostaw się, <laughs> przestań się bawić rowerkiem, tak?
No.
Jesteśmy w Tesco. Dobra, dawaj, nagrywaj, jak będziemy palili lacza. Skuterem w Tesco.
Będzie? To ty trzymaj te dwa telefony.
No. Ej, ktoś to musi wziąć.
Trzymaj dwa. No trzymaj dwa. Trzymaj tak dwa.
Uwaga! Dział Biuro Rozrywka zaprasza na wyprzedaż swoich
Tu masz aparat, tu nakrywasz.
Weź to zasłaniasz.
artykułów. W Alejce Głównej
Podłączyć.
Czekaj, tak.
obok punktu obsługi klienta możecie Państwo kupić zeszyty sześćdziesięciokartkowe Minion Sims już od
Na dotarki będzie. A jeszcze z wariatora dawaj zdejmiemy blokadę.
Ale nie, to trzeba go skręcić pokrywać.
dwudziestu groszy za sztukę
Co?
Pokrywać.
oraz tornister Semiline w cenie od dwa złote pięćdziesiąt
Dawaj.
No to już. No ale to i tak nie będzie nic dawało, bo tego.
groszy. Zapraszamy.
Podłączyłeś?
No.
Alejka Główna obok punktu obsługi klienta.
Czekaj, bo ktoś idzie.
Tu inne był
Już?
No. Ty mi nogę, rękę wziąłeś.
Ej, po co ty fajkę odczepiasz?
Trzymałem ją, a ty wziąłeś mi rękę, to wziąłeś.
To dawaj jeszcze raz. No paliwo jeszcze trzeba korzystać. Ale jebie. Jak ktoś będzie przyszedł, to będzie krzyczał. A ten nagrywa, nic też sobie tego nie robi. Ale ładnie pali od kopa.
No. No idą, idą.
Co?
Czekaj, nie. Nikt nie.
Nie idzie?
Ale nie siadaj.
Czemu nie?
No. Bo twoje miejsce nie ma.
Paliwa trochę paliwa. Ktoś idzie. Weź Seba śrubę, czy ktoś idzie.
Dziecko idzie.
Co?
Coś jest zepsute.
Nie, bo ja go kopię z nóżką. I to...
Zatarł się.
Nie, to nie ma takiej mocy z kopką. Czekaj. Seba, chodź tu. Patrz.
Co?
Bo mi się go nie chce na dwie nóżki brać. Weź tam trzymaj tak do dołu, weź tą nóżkę. Rower trzeba przypiąć.
No.
Do dołu weź tą nóżkę. Ej, kierunki nie działają. Ej, klakson nie działa. Odpalanie też nie działa.
No.
Czemu laczka nie spaliłeś?
Idziemy.
No spaliłem.
No spalił, widać, czarny jest.
No, ale spaliłeś.
Dobra, idziemy.
Czekajcie, na dwie nóżki go postawię.
Adziu.